Bajka pod tytułem Smerfny rycerz. Smerfy bardzo lubiły siedzieć przy ognisku i słuchać opowieści o dzielnych rycerzach. I za każdym razem osiłek urządzał im wspaniały pokaz władania mieczem. Ach, chciałbym być jednym z rycerzy okrągłego stołu, wykrzykiwał. Pewnego razu smerfy usłyszały dziwny hałas i wkrótce zobaczyły ogromną łunę. Przerażone zwierzęta uciekały przed pożarem, który zbliżał się do wioski smerfów. Rozpoczęła się zacięta walka z ogniem. Małe smerfy odważnie stawiły czoło płomieniom. Z całych sił starały się powstrzymać rozszerzenie się ognia. Kiedy w końcu udało im się pokonać pożar, były naprawdę u kresu sił. Kilka domków jednak spłonęło. Lecz skąd wziął się w lesie ogień? Smerfy szybko znalazły odpowiedź. Odkryły dziwne ślady, wokół których ziemia była całkowicie spalona. Wiem, czyje to ślady, oświadczył papa Smerf. To ślady smerfopłomiennego smoka. Pokonam tę bestię, zawołał osiłek. Spuszczę jej takie smerfolanie, że popamięta, dodał groźnie. Czy on mówi serio? Zastanawiały się zaniepokojone smerfy. Chyba tak, skoro wkrótce osiłek stanął na progu swojego domku w pełnej zbroi rycerskiej. Nikt nie zdołał odwieść osiłka od jego postanowienia. Z groźną miną wkroczył do lasu i maszerując, wołał na cały głos. Byłaś okropna bestio! Dam ci zaraz smerfną nauczkę! Kiedy smerfny rycerz zbliżał się do parowu, nagle ukazała się wielka głowa ze straszną paszczą, najeżoną okropnymi zębiskami. Zobaczywszy wielką bestię wyłaniającą się zza krawędzi, biedny niebieski rycerz stracił całą odwagę. Co sił w nogach rzucił się do ucieczki, a gorące smocze płomienie lizały mu pięty. Zatrzymał się dopiero wtedy, gdy całkiem zabrakło mu tchu. Jestem skończonym głupcem, wyszeptał. W tej samej chwili usłyszał za sobą jakiś chrzęst, jakby metalowych części. W cieniu drzewa siedział człowiek w zbroi. Czy jest pan rycerzem? Zapytał z nadzieją osiłek. Bardzo jest nam potrzebny rycerz. Potrzebujemy obrońcy, wyjaśnił nieznajomemu. Człowiek w zbroi przez chwilę się zastanawiał. Oczywiście, że jestem rycerzem, oświadczył w końcu. Jestem samym Lancelotem. Osiłek zaprowadził rycerza do wioski smerfów. Nie przyszło mu do głowy, że nieznajomy może być jakimś rozbójnikiem i oszustem. Rycerz Lancelot będzie nas bronił, oświadczył smerfom. Z łatwością pokona smerfopłomiennego smoka. Lancelot oznajmił smerfom, że zanim zmierzy się ze smokiem, musi nabrać sił do walki. Wszystkie smerfy usłużnie się nim zajęły, karmiły go i zabawiały. Jednak papa Smerf miał coraz więcej wątpliwości. W końcu papa Smerf zawołał smerfy na naradę.
Ten rycerz Lancelot nie budzi mojego zaufania, oświadczył. Wysmerfowałem więc sposób, żeby wystawić go na próbę. Ale rycerz również nie ufał smerfom. Podkradł się do domku papy Smerfa i podsłuchał, o czym mówiono. W grocie, daleko od wioski, pracuś zmyślnie zmajstrował makietę smerfopłomiennego smoka. Umieścił ją na platformie na kołach. Wyśmienicie, ocenił papa Smerf. Zobaczymy, co zrobi nasz rycerz, kiedy ujrzy zbliżającą się groźną bestię. Kiedy ogłoszono alarm, rycerz spokojnie przygotowywał się do walki. Zobaczysz, jak szybko zrobię z tej bestii kotlety, obiecał osiłkowi. Kiedy z lasu wyłonił się smok, rycerz szybko stracił całą pewność siebie. Smok makieta niespodziewanie wylądował pod drzewem, odrzucony przez prawdziwego smoka. Teraz do rycerza zbliżała się bestia nie z drewna, lecz z krwi i kości, w dodatku ziejąca ogniem. Nie mam najmniejszej ochoty skończyć upieczony jak kiełbaska nad ogniskiem, zakrzyknął rycerz. Nie oglądając się na nic, fałszywy Lancelot wziął nogi za pas. Na placu pozostał tylko osiłek. Dzielny smerf nie stracił ducha w obliczu strasznego niebezpieczeństwa i ruszył do ataku, jak na prawdziwego smerfnego rycerza przystało. Drażniąc smoka, osiłek zwabił go w pobliże rzeczki. Smerfy obniżyły w niej poziom wody, żeby móc zreperować mostek. Kiedy smok wkroczył na mostek, smerfy otworzyły tamę i wielka fala zalała bestię. Podstęp się udał. Wzburzona woda porwała smoka i uniosła w dal. Na nieszczęście zniknął również dzielny smerf, rycerz osiłek. Ach, jakże był odważny, prawdziwy smerf, lwie serce, bohater jak z rycerskich legend, wzdychały zrozpaczone smerfy, roniąc łzy. A psik! Kichnął potężnie osiłek, gramoląc się na brzeg nieco poniżej wioski. Zapanowała oczywiście wielka radość i wszystkie smerfy gratulowały nieco zakatorzonemu osiłkowi bohaterskiego wyczynu, a największą nagrodą był dla niego pocałunek smerfetki. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na inne bajki do bajkowego słuchowiska.